Mnie czekać kazano. Spojrzałem nieśmiało, prócz mnie już 100 innych tu osób czekało.
A każda z nich w ręku trzymała numerek. Na każdym numerku cyferek był szereg.
Im wyższy numerek, tym więcej cyferek.
A mój był niestety najwyższy numerek.
Nie było gdzie usiąść. Stanąłem w przeciągu i stałem cierpliwie x godzin okrągło.
Tłumacząc przeróżnym ciekawym osóbkom, że ja tu... Przepraszam, przepraszam ludzie, ale ja jestem tutaj z wątrobą.
Z wątrobą, ze śledzioną.
Z nerkami, z koronawirusem.
Z żołądkiem i z sercem, bo pika mi czasem.
Z gardziołkiem? Bo boli?
Z kolanem ostrzyka.
Z migreną dokucza.
Z przewodem zatyka.
Mówiłem, czas mijał. Mówiłem, czas leciał. 9:00, 12:00, już druga, już trzecia. Wtem przerwał mi moje bolesne wywody, siedzący pod oknem pan jakiś niemłody, z siwizną na skroniach, widoczną z daleka. Dłoń podniósł do góry i krzyknął.
Wystarczy! Nim swojej kolejki pan się tu doczeka, do tych chorób dojdzie i uwiąd też starczy!
Zdziwiony rzuciłem więc wzrok na mężczyznę. Ów palcem na skroniach swych wskazał siwiznę i dodał żałośnie.
Bo ja rzec panu muszę, że ja wciąż tu czekam z dziecięcym kokluszem.